Witam serdecznie. Dzisiaj znów Ewangelia o dobrym pasterzu z racji uroczystości świętego Stanisława, biskupa i męczennika. I tak sobie pomyślałem, że dużo w tym tygodniu mówimy o dobrym pasterzu. Wiemy już, jaki on jest, co robi dla tych swoich owiec. I myślę, że warto dzisiaj wspomnieć, co te owce powinny robić w stosunku do dobrego pasterza, o czym też jest mowa w dzisiejszej liturgii słowa. One powinny iść za nim, czyli innymi słowy naśladować go, wkładać te swoje stopy w ślady Jezusa. I tak sobie pomyślałem, że z tego faktu, że mamy naśladować Jezusa i skoro powtarzamy to często, że chrześcijanin to ten, który naśladuje Pana Jezusa, wypływa coś bardzo pięknego, takie zapewnienie o tym, że Jezus zawsze jest ten krok przede mną i On to wszystko, co mnie czeka, te wszystkie przeciwności, czy jakieś trudne decyzje, czy jakieś no, różne sprawy, On to wszystko już przeżył. On już wie, co dla mnie jest najlepsze. On już wykonał ten krok. Obraca się do mnie, wyciąga swoją rękę i mówi: teraz twoja kolej, teraz ty musisz się odważyć, podjąć decyzję, zrobić coś, przepracować tę sprawę. Ale Jezus, jeśli idzie przede mną, jeśli ja uważam, że idę za Jezusem, to rzeczywiście On już to wykonał. On jest przede mną. Jak słyszymy dzisiaj w drugim czytaniu, jeśli Bóg z nami, któż przeciwko nam? Niech ta nadzieja przepełnia nas w tym trudnym wirusowym czasie, że Jezus jest przed nami i On to wszystko już przeżył. Jeśli mamy jakiś problem, zaufajmy Mu, bo naprawdę On wyciąga do nas rękę i każe nam teraz zrobić ten krok. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.